Jak byłyśmy osaś, osaś, to teraz mamy para, para.
Para, pa.
Jeżeli ja mam spędzać połowę swojego dnia, jak nie więcej, w miejscu jakimś, to nie może to być tylko na koniec pieniądz, tylko to musi być coś, co mi przynosi jeszcze inne profity, jakąś satysfakcję.
Ładna postawa, dziewczyny, od początku.
To naprawdę seksownie wygląda. Może nie w tej wersji. Partnerem dzisiejszego odcinka jest szkoła DanceLoveIt, znajdująca się w samym centrum przy ulicy Powstańców Śląskich 6, budynek E, drugie piętro, Bielsko-Biała. DanceLoveIt to głównie szkoła tańca dla dorosłych. Możesz się tu nauczyć salsy kubańskiej, bachaty, kizomby. Przygotujesz się tu wraz ze swoją partnerką do pierwszego tańca. Jeśli chciałbyś nawiązać współpracę, napisz do nas e-mail w opisie filmu. Cześć! Jesteśmy w Bielsku Białej. Wchodzimy za chwileczkę na drugie zajęcia. Spotkaliśmy tutaj na Babskie Kuban Workshops Asię Siejkę, która zaprasza nas do siebie na zajęcia. Więc lecimy. Ale czekaj, zasubskrybowałeś mój kanał? Zalajkuj, skomentuj, pomożesz mi w rozwinięciu się. Zapraszam. Joanna Sieja, instruktor i właściciel szkoły tańca DanceLoveIt, współzałożycielka trwającej od 10 lat grupy eventowej Diamonds, z którą występuje na różnego rodzaju imprezach okolicznościowych. Specjalizuje się przede wszystkim w stylach kubańskich, ale nie stroni w budowaniu swojego tanecznego warsztatu od komercyjnych dodatków i smaczków. Podczas swoich zajęć przemyca dużo trików, w przestrzeni tańca jest znanym w całej Polsce instruktorem, dlatego można ją spotkać na eventach we wszystkich miastach, gdzie są organizowane. Asia wszędzie robi niesamowitą furorę. Od razu widać, że scena dla niej jest żywiołem. Warto zajrzeć na jej social media. Wszystkie linki podane są w opisie filmu. Nie, kobitki dają radę. Seksapil aż w ogóle kipi, nie?
Chyba już.
Zobaczcie tu.
Uwaga, uwaga. I
Obejrzyj się.
prawa przód.
To jest mój faworyt. Figura. <laughs>
I hop. Tak jest, dobrze.
Brawo, dziewczyny!
Ale energia, masa.
I misiek, brawo!
Polecam. <laughs> Cześć Asia, siemaneczko.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy po festiwalu Babski Kuban Workshop, w którym Asia była jako instruktorka i uczyła.
Tropicana Style, tak były nazwane te zajęcia.
Jesteśmy u Asi w szkole Dance Love It, Bielsko-Biała. Zapraszamy wszystkie osoby, ale o tym za chwileczkę. Asia, mam do ciebie kilka pytań. Jak się to wszystko zaczęło?
Ponad 10 lat temu, jeżeli chodzi o dążenie do tego miejsca, w którym jestem teraz, czyli jako instruktor tańców kubańskich. Oczywiście 10 lat temu, jak zaczynałam, to jeszcze nie myślałam, że będę tam szumnie instruktorem tańców kubańskich.
A szkoła?
Powiedzmy, że teraz mieliśmy 6 lat jako szkoła.
Mhm.
Jak się już rozkręciłam jako instruktor, to zaczęłam jeździć po różnych miastach. Kiedy jeździłam do Katowic w poniedziałki, we wtorki i w środy byłam w Krakowie, a w czwartki i w piątki w Bielsku. Ile można tak jeździć i jeździć, więc w pewnym momencie po prostu zakiełkowała w mojej głowie taka myśl, że może jednak jakaś szkoła. No a przy okazji jeszcze też miałyśmy z dziewczynami już założony zespół eventowy Diamonds. No i w tym samym momencie dziewczyna, u której ja tu na miejscu pracowałam w Bielsku, jechała do Anglii i powiedziała, że ona już nie planuje wrócić i komu salę oddać, komu szkołę oddać.
Wow.
No i ja to po prostu przejęłam wtedy. Skoro ja mam takie myśli w głowie, a ona mi wyskakuje z taką propozycją, to był znak z nieba.
Wiecie, co to jest w ogóle Tropicana? To jest taki rodzaj kabaretu, rewii. To jest scena, to są wokaliści, to są zespoły taneczne, zespoły muzyczne, soliści, ogólnie pokaz, wiecie, pióra, często żyrandole na głowach. Dlaczego mówię o tym, że fajnie, żeby na przykład stopy dobrze pracowały, były mocno napięte w niektórych ruchach, ręce, dłonie, prosta postawa, brzuchy napięte? Dlatego, że bardzo dużo rzeczy, które znacie z kubańskich tańców, czyli rumba, afro, cubano, te wszystkie takie, które możesz nisko, miękko w takim szaleństwie tańczyć, to tam jest to bardziej w takiej, wiesz, pozycji eleganckiej, nie? Czyli ta rumba, która jest w ten sposób tańczona, nagle jest przeniesiona do takiego ruchu. Czyli jesteśmy teraz eleganckie, powyciągane, brzuchy napięte, plecy proste, bioderka będą pracować przez lekko ugięte kolana.
Powiedz coś więcej o tym twoim zespole, o tych dziewczynach Diamond.
W grupie Diamonds. Kiedy zaczęłam uczyć się salsy, to też było tak, że tak naprawdę na tej salsie poznałam ludzi, którzy, no wtedy Kamilę, która zaproponowała mi, mając jeszcze swój zespół, że szuka ludzi do projektu i że ona by chciała po takich eventach z tym projektem pracować.
Mhm.
To się posypało, w sensie tam się coś nie składało, więc ten ktoś powoli, powoli się z tego wymiksowywał, a my z moją koleżanką, z Pauliną, które zostałyśmy gdzieś tam do tego dobrane po drodze, no stwierdziłyśmy, że my tego nie chcemy odpuszczać, że to ma potencjał.
Mhm.
Robimy teraz tak, łapki tutaj, No jakbyście chwyciły do rumby ręce, coś takiego, nie? Czyli uwaga dziewczyny, żebyście tak nie trzymały nadgarstków w takich ruchach, nie? No właśnie, uważajcie na to, bo to nie za fajnie wygląda i jeszcze w dodatku wcale nie jest zbyt bezpieczne, nie?
Na boczkach.
Czyli popatrzcie, nie tak, tylko tu jest osadzenie, tu. Jak sobie tu położysz, to twój nadgarstek jest tutaj ładnie ułożony, nie? Nie ma czegoś takiego.
Zobaczcie, jakie case'y. Normalnie perfekcjonizm.
Tiki, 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 bum! Tak jest! Tak, znowu, no co, ciągle ta korona, nie? Same królowe jedziemy. Uwaga, i tiki, tiki, i król. <laughs> Uwaga, i tiki, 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 bum! I
Ciekawe doświadczenie, ciekawe.
Kim byś chciała zostać? To ja nigdy nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Ja nie miałam określonej jasno drogi, że ja chcę robić dokładnie to w życiu. I strasznie mnie to bolało. Jak ludzie odpowiadali na to pytania, ja nie wiedziałam, co mam powiedzieć, ale wiedziałam jedno. Ja chcę pracować w czymś, co mnie cieszy. Ciężko mi będzie po prostu pracować, jednocześnie nie czerpiąc z tego innych korzyści poza kasą. Jeżeli ja mam spędzać połowę swojego dnia, jak nie więcej, w miejscu jakimś, to nie może to być tylko na koniec pieniądz, tylko to musi być coś, co mi przynosi jeszcze inne profity, czyli jakąś satysfakcję, jakieś spełnienie i z tego się też to wzięło, nie?
dziewczyny, ważne, żeby to fajnie wyglądało, jak będziemy sobie to jeszcze ćwiczyć przed dołożeniem tego do choreografii, to popatrzcie, nie tu ręce kończą, tylko one tak jakby chcą tu być, nie? Czyli nie, tak, prawie jakbyś tak chciała ułożyć dłonie, po prostu, ale że pracujemy cały czas, no to one mają tą pozycję, czyli twoje nadgarstki i tutaj pracują przez wierzch dłoni, wyjeżdżasz nadgarstkami, pokazujesz wierzch dłoni i wracasz nadgarstkami. I jak sobie tutaj dłoń siedzi, to ona jest taka dopasowana, ale czujesz, że masz cały czas pracę w nadgarstku, nie? Czyli uwaga, nie tu i nie tak, że nagle jest taki luzik tutaj, nie? A ta jest napięta, ok? Tylko cały czas na zmianę, jak one sobie wychodzą, to pracujesz przy zmianie dłonie nadgarstki. Wyjeżdżasz nadgarstkiem i osadzasz. Tu jest napięty nadgarstek, wyjeżdżasz nadgarstkiem i osadzasz.
Ja to mam dobrze, bo tu są boczki i one są stworzone do takich figur.
Pam, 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 pam.
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
Jakie zdarzenie z przeszłości spowodowało, że jesteś tym, kim jesteś?
Mój mąż to przede wszystkim w duszy metal, więc my w ogóle dwie z innej parafii każda z nas było, no ale jakoś tak się poznaliśmy i nam spasował vibe mimo wszystko. Natomiast on zawsze bardzo fajnie podchodził do tych moich pomysłów na taniec, nigdy mi tego nie zabraniał, a wiem, że są takie związki, gdzie to by nie przeszło, że kobieta chodzi się uczyć tańczyć, a facet na przykład nie. Jak ja sobie coraz dalej szłam z tym tańcem, to on mnie wspierał w tym zawsze. Myślę, że gdyby nie takie podejście właśnie mojego męża, który wspierał mnie pod każdym względem, również finansowym w pewnym momencie, żebym mogła sobie stanąć na te swoje nogi przedsiębiorcy, to pewnie bym nie była w tym miejscu, w którym jestem obecnie.
Asia jak to robi, to jest normalnie takie fantastyczne. <laughs> Takie płynne przede wszystkim.
Idziesz w przód, idziesz tył, idziesz w tył, wracasz w przód. Pa, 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 pa. Ciężar biodro, ciężar biodro.
A, dupeczka.
Biodro, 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 biodro. A jest.
Jak taniec rozwinął, zmienił ciebie?
Na pewno polubiłam swoje ciało dużo bardziej.
Mhm.
No jako nastolatka miałam z tym duży problem. Wcale nie wyglądam jakoś dużo bardziej inaczej niż teraz. Po prostu wewnętrzny problem z akceptacją swojego ciała. Polubiłam po prostu swoje ciało. Jakby zaczęłam je akceptować i je polubiłam. Naprawdę.
My, kursanci, jak przychodzimy do was, do instruktorów, czerpiemy tą energię. Dla mnie osobiście jako kursanta taniec to jest coś więcej. Takiego właśnie, to co właśnie cały czas ogólnie uzyskuję takie informacje i utwierdzacie mnie wszyscy dosłownie w przekonaniu, że taniec to jest coś więcej.
Oj tak, oj tak, stanowczo.
Jakbyś mogła wygłosić apel do ludzi, którzy boją się, wstydzą się, mają wewnętrznego takiego chochlika w głowie, że nie, że oni się nie nadają, żeby zaczęli, żeby po prostu spróbowali, żeby poczuli, żeby zeszli z tej kanapy ogólnie i przyszli i zobaczyli, że o 20 godzinie można się śmiać i w ogóle uśmiechać, nie?
Spróbowali. Mhm. Mhm. Tak. To jest ruch nie tylko dla ciała, ale też właśnie dla mentalnej części naszego bycia. Poznajecie ludzi nie tylko po to, żeby się z nimi bawić, to bardzo często są kontakty potem biznesowe na przykład. Masę szkół tańca prowadzi tańce socjalowe tak zwane, czyli tańce typu salsa, bachata, kizomba i te wszystkie tańce akceptują to i biorą pod uwagę, że nie jesteś wyspecjalizowanym tancerzem. Możesz przyjść w każdym wieku, zacząć. Instruktorzy naprawdę wiedzą, że mają ci kroczek po kroczku pokazać, co masz zrobić, żeby to działało. Na siłę nikogo nie namawiamy, ale zawsze trzeba sprawdzić najpierw, jak to jest, a obiecuję, że zostaniecie na tych naszych socjalowych tańcach.
Potwierdzam, dwie lewe nogi, dwie lewe ręce 2 lata temu i te flow ogólnie cały czas idzie ze mną, nie? <laughs>
Dzisiaj jak sobie dawałeś radę na tych warsztatach, to nie takie dwie lewe nogi, dwie lewe ręce.
No.
Jest już bardzo dobrze.
Oh my God. <laughs> Słuchaj, Asia, bardzo ci dziękuję. Świetne w ogóle przeżycie być z tobą na zajęciach i naprawdę świetny wywiad. Teraz powiem ci o mojej zajawce. Chcę zapełnić podpisami i później ją zlicytujemy i przeznaczymy kasę na jakieś dzieciaczki, na jakiś ten, nie?
Super. Bardzo fajny pomysł.
Zapraszamy wszystkich do Bielska Dance Love It, do studio Szkoły Tańca. Zobaczcie, przyjdźcie i zobaczcie. Zapraszam do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka.